30. tydzień. Człowieka niepokoją i przerażają nie rzeczy same, ale jego przekonania i wyobrażenia o rzeczach. Epiktet. Lęk. Kontemplacja. Przyjrzyjmy się dzisiaj wspólnie temu, co nazywamy lękiem w perspektywie świadomości. Czym właściwie jest? Lęk powstaje jako wrażenie w ciele i umyśle, oddzielonych od czucia i bycia w chwili obecnej. Aby spojrzeć na lęk z perspektywy świadomej obecności, spróbuj na moment porzucić sam koncept lęku. Odetnij od niego całą historię, zbudowaną na pamięci ciała i umysłu. Zobacz, że tak naprawdę po odcięciu historii i myśli, bezpośrednim i nagim przejawem lęku jest napięcie. Pojawia się ono wtedy, kiedy patrzysz na sytuację z perspektywy osoby, kogoś z określoną historią, pamięcią, takimi, a nie innymi wspomnieniami. To napięcie stymuluje bardzo silne wrażenie w ciele. Nie da się jednak tego silnego cielesnego odczucia wyeliminować za pomocą analizy, ponieważ, uwaga, analizujący sam jest w tym wypadku przedmiotem analizy. Zatrzymaj się tutaj i przeczytaj powyższy fragment jeszcze raz. To bardzo ważne. Nie zmienisz historii, dokładając do niej kolejną, wydawałoby się nawet lepszą historię. Historia tak czy inaczej pozostanie. Lepiej byłoby zacząć od tego, by to napięcie najpierw oswoić, czy nawet się z nim nieco zaprzyjaźnić. Innymi słowy, przez jakiś czas nie opieraj się lękowi. Pozwól mu być. Możliwe, że w tym momencie pojawi się w tobie pragnienie ucieczki. Zaczekaj. Pobądź z tym napięciem teraz. Nie uciekaj od niego. Akceptowanie, analizowanie czy racjonalizowanie doleje tylko oliwy do ognia. Jakkolwiek mądre i wnikliwe byłoby filozoficzne czy psychologiczne opisywanie lęku i wyjaśnienie jego korzeni, to napięcie za sprawą samej analizy nie opadnie. Dlatego niczego teraz nie analizuj. Po prostu pobądź z tym doświadczeniem.
Lęk dotyczy osoby, a ta jest po prostu reakcją małego fragmentu całości, który w tym akurat momencie nie pozostaje w harmonii z całością. Protestuje przeciw niej i się odgradza. W oswajaniu lękowego napięcia z perspektywy świadomości nie ma miejsca na osobę i jej wyjaśnienia, ponieważ osoba tak naprawdę nie istnieje. To ona jest tutaj lękową reakcją. Z takim bezosobowym podejściem przychodzi wolność. Napięcie wypala się w końcu samo, ponieważ nikt już go nie dokarmia. Granice osobowe zacierają się i otwierają. Oddzielenie znika, rozpuszczając się w całości. I nie jest to przejście w żaden mistyczny stan, lecz trzeźwe i klarowne nieuleganie historii i myślom. Kontempluj w ten sposób przez najbliższy tydzień.